Wyobraźcie sobie spacer późną jesienią, kiedy las pustoszeje, a na polanach i w młodnikach sosnowych pojawia się ona. Późna, jak jej nazwa wskazuje, nie spieszy się, owocniki zaczynają wyrastać w październiku i można je znaleźć nawet w grudniu. Lubi sosny i dobrze czuje się w ich towarzystwie, tworząc z nimi mykoryzę. Poznajcie wodnichę późną, grzyba, który wcale nie zabiega o uwagę, a mimo to ma w sobie coś wyjątkowego. Gdy trafimy na jej śluzowaty, oliwkowo-żółty kapelusz, od razu wiemy, że las znowu nas zaskoczył. Niewielka, kapryśna, ale wdzięczna to grzyb, który potrafi dać satysfakcję, jeśli tylko damy mu szansę. Kapelusz? Młody, półkulisty, potem płaski, a na końcu lekko zapadnięty, jakby chciał powiedzieć, przyszedłem późno, ale za to z charakterem. Kolory od oliwkowego, przez brązowo-oliwkowy, po delikatnie żółtawy. Śluz na kapeluszu to jej znak firmowy, błyszczący i lepki, szczególnie u młodych owocników, zdradza jej osobliwy urok. Pod spodem znajdziecie rzadko rozmieszczone, żółte blaszki, które z czasem mogą nabrać rdzawych odcieni. Trzon wodnichy to historia w trzech aktach. Najpierw kremowy i lepki, potem żółcieje, a na końcu ciemnieje, czasem z lekkim, czerwonym akcentem. Miąższ wodnisty, delikatny, o łagodnym smaku i zapachu, który czasami przypomina coś owocowego. Właśnie taka jest wodnicha subtelna, ale intrygująca. W kuchni wodnicha może was zaskoczyć. Młode owocniki na maśle pychota tak, naprawdę. Starsze świetnie sprawdzą się w zupach, sosach czy marynatach. Suszyć jej nie ma sensu, zbyt delikatna i wodnista, ale za to świeża, coś wspaniałego. Zbieranie jej może wymagać cierpliwości, bo łatwo przeoczyć te drobne kapelusze, ale jak już znajdziecie miejsce, to zazwyczaj w obfitości. Kluczem do sukcesu jest rozpoznanie żółtawego odcienia i tej charakterystycznej śluzowatości, to jej leśna wizytówka. Jesienny las z wodnichą późną w roli głównej to opowieść o cierpliwości, smaku i niezwykłym spotkaniu z naturą. Ciekawe, kto z was już ją spotkał? A może macie swoje sposoby na jej przygotowanie? Dajcie znać w komentarzach i zostawcie lajka, jeśli film wam się podobał.